Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Lehmann i zapraszam do Silesian Quilt. Kanikuła w pełni, więc znowu witam Was w plenerze. Bardzo lubię heksagony, ale nie za bardzo mam czas, żeby je zszywać ręcznie czy nawet maszynowo. I tak myślałam długo o tym, co by Wam tutaj zaproponować i pomyślałam sobie, że taką makatkę, którą właśnie widzicie za mną, możecie wykonać dosłownie w kilka godzin. A ja zaraz pokażę Wam, jak to zrobić. Otóż musimy mieć dwie tkaniny w kontrastowym kolorze i musimy uciąć cztery prostokąty, dwa w jednym kolorze i dwa w drugim. Układamy po przekątnej. I teraz musimy zszyć poszczególne elementy, czyli prawymi stronami do siebie przykładamy najpierw z góry dwa prostokąty i zszywamy, i te dolne również przykładamy prawymi stronami do siebie i zszywamy. I ja teraz to zrobię. Szybciutko. To nie jest dużo pracy, także spokojnie, można to bardzo szybko zrobić. Jeden już mam, teraz drugi. I jak zszyjemy, to musimy oczywiście rozprasować szwy. Rozprasowujemy szwy, pamiętając, żeby jeden szew, zakładka szła w jedną stronę, a druga w drugą. Czyli tutaj na przykład w lewo, a kolejna w prawo. Zaraz Wam pokażę dokładnie. Teraz musimy te dwie części ze sobą zszyć i chodzi o to, żeby tutaj nam się zgodziły te szwy, żeby one wypadały dokładnie na środku, czyli jeden szew musi iść w stronę lewą, drugi w prawą. I teraz należy połączyć te dwa zszyte elementy w jedną całość. Już to robimy. Muszę tu uważać, bo nie przyszpilkowałam. Tak. Szybciutko to połączę. Tutaj jeszcze raz sobie sprawdzę, czy rzeczywiście ten środek jest na środku, czyli te szwy są ułożone ze sobą. Ale jeżeli Wam nawet nie wyjdzie środek idealnie w środku, nic się nie dzieje. Zaraz powiem dlaczego. Już mamy elementy ze sobą zszyte. Teraz musimy rozprasować wszystko, żeby była jedna całość. Tak, rozprasowujemy jedną część, drugą.
A teraz uwaga, uwaga, rzecz najtrudniejsza. Otóż odrysowywanie szablonu heksagonów. Oczywiście żartuję sobie, bo każdy to potrafi zrobić. Przygotowałam tutaj taki schemat i robimy to tak. Flizelinę z klejem. Przykładamy klej prawą stroną do naszego szablonu i na papierze, który jest na zewnątrz, odrysowujemy ten właśnie kształt. Tak. Odrysowujemy, po czym musimy przykleić tą flizelinę do tkaniny. I robimy to w następujący sposób. Tkaninę przykładamy lewą stroną do kleju z flizeliną i przyprasowujemy. Ta flizelina musi się na trwale złączyć z tkaniną. Ja to kiedyś już opowiadałam w jednym z tutoriali. Teraz musimy oczywiście wyciąć ten kształt. Tak. Wycinamy. Takich heksagonów do tego akurat projektu potrzebujemy 17 sztuk. I musimy oderwać ten papier i musimy te heksagony sobie ułożyć w odpowiedni jakiś tam wzór. Ja tu przygotowałam wcześniej te 17, 16 sztuk, bo jeden zrobiłam teraz. I musimy je jakoś sobie fantazyjnie ułożyć. Wspominałam, że macie się nie martwić, jeżeli ten środek waszego tła nie wyjdzie idealnie na środku, ponieważ zawsze możemy to przykryć jedną aplikacją i wtedy nie będzie już problemu, że coś mamy krzywo i jesteśmy niezadowolone. Musimy sobie jakoś tam te heksagony ułożyć, oczywiście tak jak Wam się podoba, tak jak sobie będziecie, jak sobie wymyślicie. Ale ja jeszcze chciałam zwrócić uwagę na jedną rzecz. Otóż ta aplikacja jest jakby wielowarstwowa. Widzicie tutaj ten ptaszek składa się z trzech warstw. Należy zwrócić uwagę, że warstwa ostatnia, czyli jakby najbardziej oddalona od nas, musi być jak najbliżej tła. Czyli w tym momencie nasze skrzydełko, które znajduje się za ptaszkiem, musimy ułożyć właśnie jako pierwsze. Tutaj mam to skrzydełko, może tutaj będzie teraz widać. To odsuwam te wszystkie rzeczy. I to skrzydełko układamy jako pierwsze. Później układamy ptaszka, a potem to skrzydełko, które się znajduje najbliżej nas. Ptaszki sobie musimy ułożyć, po czym Przykładamy żelazkiem i zaprasowujemy. Cały tutorial, jeżeli chodzi o używanie aplikacji z podwójnym klejem, znajdziecie w linku pod spodem. Mam nadzieję, że właśnie taki malutki quilt sprawi Wam bardzo dużo przyjemności przy szyciu, bo tak jak wspomniałam, naprawdę uszycie go jest bardzo proste, nie wymaga dużo czasu, a można cieszyć się jakimś nowym uszytkiem. Ja jeszcze tylko na koniec powiem, że ta praca jest złożona z dwóch prostokątów o wymiarach 18,5 cala na 4,5 cale. I pierwsza taka lamówka jest szerokości 1,5 cala, natomiast ta następna ma szerokość 2 cale. Mam nadzieję, że taka propozycja Wam się spodoba. Jest to bardzo szybka praca i mam nadzieję, że skorzystacie właśnie z tego wzoru. Jeżeli tak, zapraszam do subskrypcji i mam nadzieję do zobaczenia wkrótce. A teraz zszywamy. To co? <laughs>